Ciao a tutti! <laughs> Witajcie w kolejnym odcinku Jedzołaza. Dzisiaj zabieram Was do jednego z najmniejszych państw świata, czyli San Marino. To malutka republika, która ma zaledwie 61 km² i jest starsza od większości europejskich krajów. Wyobraźcie sobie, San Marino powstało już w IV wieku. To najstarsza republika na świecie, która przetrwała wszystkie zawieruchy historyczne, ukryta bezpiecznie w Apeninach. Kuchnia sanmaryńska to praktycznie siostra kuchni z regionu Emilia-Romagna we Włoszech, ale z własnym górskim charakterem. Tutejsi mieszkańcy od wieków musieli być zaradni. W końcu żyją na skalistym wzgórzu. Dlatego ich kuchnia opiera się na prostych, ale sytych składnikach. Fasoli, mięsie wieprzowym, serach i tym, co dała im ziemia. Smaki tutaj są intensywne i ziemiste. Dużo ziół górskich, czosnku, oliwy z oliwek. Wszystko ma być proste, ale za to pełne charakteru. Jeśli chodzi o charakterystyczne dania, to mamy tutaj tortelli di ricotta, czyli pierożki z serem, ale chyba mają też inne nadzienia z tego, co kojarzę. Bustrengo, <laughs> istnieje szansa, że to się inaczej wymawia. Tradycyjne ciasto z owocami i orzechami, czy zuppa di ciliegie, czyli zupa wiśniowa, taki deser wiśniowy, coś w tym stylu. A gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie Fagioli con le cotiche. Za chwilę opowiem Wam wszystko o tym rustykalnym górskim specjale. Skąd się wzięło, co kryje w garnku i dlaczego Sanmaryńczycy tak je uwielbiają. Widzimy się za moment. Fagioli con le cotiche to danie, które powstało w czasach, kiedy nic nie mogło się zmarnować. A mówimy tu o średniowieczu, gdy każdy kawałek jedzenia był na wagę złota. I cotiche to nic innego jak skórki wieprzowe, które większość ludzi wyrzucałaby do śmieci. Ale nie Sanmaryńczycy. Oni wiedzieli, że te <laughs> <laughs> Że te pozornie bezwartościowe skrawki mogą zamienić zwykłą fasolę w pożywny, tłusty posiłek, który nasyci całą rodzinę na długie godziny. To typowe danie biedoty, które z czasem stało się lokalnym przysmakiem. Tradycyjnie gotowano je zimą, gdy zapasy świeżego mięsa się skończyły, a w spiżarni zostały tylko suszone produkty. Gospodynie wrzucały wszystko do jednego kotła i gotowały godzinami na małym ogniu. Podstawowe składniki to fasola borlotti, czyli żurawinowa w takim charakterystycznym kolorku, cotiche, czyli skórki wieprzowe, cebula, marchew, seler naciowy, czosnek, oliwa z oliwek, liście laurowe i rozmaryn. Całość gotuje się w wodzie lub lekkim bulionie, ale w zależności od regionu czy sezonu mogą się pojawić różne dodatki. Pomidory, jeśli akurat były pod ręką, kawałki boczku dla większej treściwości, <laughs> czasem kiełbasa, a niektórzy, jak ja na przykład, dodają nawet odrobinę białego wina. W górskich wioskach wrzucano też dziki cząber lub inne lokalne zioła. No to jak, gotowi na kulinarną przygodę? Za chwilę zabieramy się za gotowanie i pokażę Wam, jak przygotować to nasze fagioli con le cotiche. <laughs> Krok po kroku z tymi wymowami to u mnie jest różnie, jak wiecie. Będzie rustykalnie, będzie smakowicie, także przejdźmy do gotowania. W końcu przechodzimy do gotowania naszego fagioli con le cotiche. Mamy tu już niezbędne składniki i tak, od podstawowych jest to fasola Borlotti Italiani. <laughs> Jakaś specjalna odmiana fasoli, którą właśnie wykorzystuje się do naszego sanmaryńskiego gulaszu. Mamy skórki wieprzowe, które to zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają, bo na razie mam zapakowane próżniowo, bo tak sobie to wymyśliłem. Mamy dwie marchewki, mamy dużą cebulkę, mamy dwie łodygi selera naciowego i cztery ząbki czosnku będą potrzebne. Do tego dwa listki laurowe, sól, pieprz i świeży rozmaryn, który Chyba z tego, co kojarzę, to będzie na koniec dodawany, no ale to się jeszcze wszystko okaże, tak mi się wydaje. Oliwa będzie nam potrzebna, opcjonalnie białe wino, ja akurat sobie dodam, bo mogę. <laughs> Dobra, no i zobaczmy, jak wyglądają te nasze skórki wieprzowe. Pierwszy raz je w ogóle załatwiałem w znajomej masarni i nie byli zdziwieni. Skoro mają wieprzowinę, to dlaczego by mieli nie mieć skórek wieprzowych? Aha. Wygląda to. <laughs> Tak. Jedna. Druga, będziemy to cieli na paseczki. To już jest ładnie oczyszczone. I podsmażał będę to zaraz. Także przechodzimy do gotowania. Zaczynamy najfajniejsze, <laughs> czyli gotowanie naszego fagioli con le cotiche. I najpierw rozgrzałem oliwę z oliwek, 4 łyżki. I teraz dodaję już skórki nasze wieprzowe. Będzie skwierczało, może dodam wszystko i na chwilę przykryję, bo jest ogień. Damy im chwilkę. Dobra. <laughs> Dodałem sporo tej oliwy, gdyż no tych skórek też wyszło całkiem, całkiem sporawo. Zapach no był średni przy krojeniu, to nie jest tak, że idealnie odwzorowuje to coś, co chciałbym zjeść, kiedy wąchałem, no ale nic. Najpierw muszę podprażyć trochę, podsmażyć skórki, żeby one delikatnie chrupiące były, a przynajmniej żeby miały inną konsystencję, bo one później będą się długo gotowały. Przez 2-2,5 godziny taki kulasz będzie dochodził, ale to już niedługo Wam pokażę, jak tylko podsmażę te właśnie skóreczki. Dobra, już nie pryska.
Dobra, to chwilę zajdzie, więc my widzimy się za moment, kiedy już skórki będą podsmażone i będziemy wrzucali resztę składników. Dobra, nasze podsmażone skórki już zdjąłem i wyglądają one tak. I teraz znowu mamy trochę oliwy i zaczynamy przygotowywanie całego gulaszu od cebulki, którą wrzucimy do garnka, w którym były smażone wspomniane już skórki wieprzowe. Trochę wymieszamy. Dobra, cebulka nam się troszkę zeszkliła. Teraz czas na marchewkę i na seler naciowy. <laughs> I mieszamy, mieszamy. Trochę mi tu przewaryły się niektóre części skórek, ale jak zalejemy to wszystko wodą, to istnieje duża szansa, że to wszystko się znajdzie w wywarze. Teraz jak chwilę podsmażyła nam się cebulka z marchewką, z selerem naciowym, to dodajemy czosnek pokrojony w drobną kostkę. Dobra, no i teraz czas na nasze skórki. Wrzucamy je. Trochę przemieszam. Tu mam fasolę, o której mówiłem, której nazwę zapomniałem. <laughs> No i ona jest odsączona z puszki. Oczywiście można użyć suchej, którą trzeba dzień wcześniej namoczyć i wtedy pogotować, znaczy pogotować. W sumie namoczona dzień wcześniej, jak ona będzie w naszym gulaszu, to po prostu gulasz będzie musiał dłużej do siebie dochodzić, ze 2,5 godziny, a jak ja mam fasolę już namoczoną, w sensie już z puszki i odsączoną. O to słowo mnie chodziło. <laughs> I to myślę, że z półtorej godziny naszemu gulaszykowi wystarczy. Także wrzucamy to.
No i dobra, po wymieszaniu czas, żeby zalać to wszystko wodą, żeby tam było z 2-3 cm ponad składniki, które mamy w garnku. Mało, jeszcze muszę dobrać. Teraz idealnie. No i dodajemy nasze przyprawki, czyli tutaj akurat mamy dwa listki laurowe, mamy sól, pieprz. Później ewentualnie jak już to się będzie nam pichciło, gotowało, dusiło, zwał jak zwał, <laughs> to po prostu sobie doprawimy. No ale teraz to musi się chwilę pogotować, żeby nasze skórki zrobiły się miękkie, no i żeby cały wywar zyskał na wyrazie, <laughs> żeby się stała magia. Wszystko dodałem. A, jeszcze białe wino. No dobra, jeszcze 200 ml białego wina. A, jeszcze zapomniałbym. Zresztą 200 ml, tyle ile kto chce. Jak ktoś lubi więcej, to więcej. Jak ktoś lubi mniej, to mniej. Gdyż jest to składnik opcjonalny. Dobra, to musi sobie dochodzić, a my widzimy się na próbowaniu. Przechodzimy do próbowania naszego sanmaryńskiego gulaszu, zupy. Nie będę ukrywał, że poczekałem przez noc, dałem dojść skórkom, bo nie wyglądały, jakby były super miękkie po gotowaniu przez tam godzinkę czy półtorej. Więc stwierdziłem, że zarówno dadzą trochę tej żelatyny, tego kleju, który, no i faktycznie zanim zacząłem gotować, było to mega gęste, teraz jest takie w sam raz. No, jak będzie podczas próbowania, to zobaczymy. No a lepo zawijane tutaj mamy te skórki. <laughs> Wygląda to dosyć oryginalnie. Na pewno nie miałem do czynienia z taką formą mięsa. Chyba tak to trzeba nazywać.
Mamy do tego kromeczka chleba żytniorazowego. Dobra, to odsuniemy sobie troszkę na bok. No i spróbujmy tego cuda. Jak mówiłem komuś albo pytałem się, czy jadł zupę, gulasz ze skórek wieprzowych, no to entuzjazm był dosyć mały. <laughs> Jakie to delikatne. Fajnie to białe wino się tutaj odnajduje, bo sprawia, że jest to trochę lżejsze, trochę takie bardziej, albo przynajmniej w odczuciu jest trochę lżejsze. Ta fasolka żurawinowa Borletti, z tego co kojarzę, to się nazywa, jest tak jakby troszkę przywędzona biała fasola nasza. Myślę, że tak bym porównał ten smak. Aczkolwiek tak bardzo subtelnie. Wnętrze, sam bulion, wywar jest trochę podobny do grochówki. I o dziwo, te skórki w zasadzie to rozpływają się w ustach. Żadnego dyskomfortu nie sprawiają przy jedzeniu. I jak mógłbym do czegoś to porównać, to nie wiem. Bardzo miękkie. W sumie może jak właśnie skórka z kurczaka, kiedy to jest na przykład wyjęte z rosołu, chociaż tutaj jest trochę grubsze. Kiedyś za dzieciaka miałem fetysz wyjadania skórek z ćwiartek, udek i tym podobnych z zup. Więc może dlatego mi to smakuje. Ale przed nałożeniem na talerz wyjąłem rozmaryn, bo tak się zastanawiałem, co z nim zrobić, kiedy się gotowało, bo są dwie opcje, albo dać świeży po nałożeniu, albo wrzucić go do zupy, żeby się gotował, żeby cała zupa przeszła. No i ja wybrałem tę drugą opcję i to była dobra decyzja, bo czuję ten rozmaryn, czuję ten ziołowy posmaczek, który zdecydowanie dodaje niż ujmuje. No i wyjąłem też liść laurowy. No, jest to taka, bym powiedział, sanmaryńska wersja grochówki albo fasolowej może bardziej, bo ta fasola jest w kawałkach. Fajne, fajne.
Aczkolwiek nie są to żadne rewolucyjne zmiany smakowe spośród tych, które znam, więc po prostu jest to pyszne, <laughs> ale znane. A tymczasem zapraszam Was do następnego odcinka, gdzie wybierzemy się do Azji, do jednej z najpopularniejszych kuchni świata. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.